Witajcie na kanale Twoja Bajkolandia. Zapraszamy do wysłuchania audiobajki o Antku i szkolnej wigilii. Antek obudził się szybciej niż zwykle. Nie dlatego, że był wypoczęty, tylko dlatego, że w jego pokoju pachniało piernikami. To był zapach, który nie pozwalał spać. Zapach cynamonu, miodu i czegoś jeszcze. Czegoś, co oznaczało, że ten dzień będzie inny niż wszystkie. Antek miał 10 lat i doskonale wiedział, że wigilia klasowa to wydarzenie najwyższej wagi. To nie był zwykły dzień w szkole. To był dzień bez kartkówek, bez sprawdzianów. Za to z jedzeniem, śmiechem i rozmowami, które trwały dłużej niż lekcje. Antek usiadł na łóżku i przez chwilę patrzył na swoje skarpetki leżące na podłodze. Jedna była od kompletu, druga zdecydowanie nie. Westchnął. To i tak będzie dobry dzień, pomyślał. Z kuchni dobiegł głos mamy. Nie był to głos wołający. To był głos ostrzegający, że jeśli Antek nie przyjdzie teraz, to pierniki zostaną policzone. Antek przyszedł. Na stole stała blacha pełna pierników. Równych, brązowych, idealnych. Mama spojrzała na Antka tym spojrzeniem, które mówiło: możesz wziąć jednego, ale tylko jednego. Antek wziął jednego. I jeszcze długo żuł, jakby chciał zapamiętać ten smak na całą wigilię klasową. Pakowanie plecaka trwało dłużej niż zwykle, bo dziś w plecaku nie było tylko książek. Były pierniki, serwetki i odpowiedzialność. Mama powtarzała listę rzeczy do zapamiętania. Czapka, rękawiczki, blacha z piernikami. Antek kiwał głową. Za każdym razem. W środku jednak czuł coś dziwnego. Nie strach, nie radość. Coś pomiędzy. To było to uczucie, kiedy chcesz, żeby wszystko się udało, żeby nikt się nie wygłupiał, żeby nie było wstydu, żeby pani była zadowolona. Antek bardzo chciał, żeby ta wigilia klasowa była dobra. Kiedy wychodził z domu, mama zawołała jeszcze jedno zdanie. Pamiętaj, Antek, dzisiaj liczy się bycie miłym. Antek zapamiętał. Przynajmniej tak mu się wydawało. Na chodniku było ślisko, a powietrze pachniało zimą. Antek szedł ostrożnie, bo blacha z piernikami nie wybaczała poślizgów. Po drodze spotkał kolegów. Każdy niósł coś innego. Ktoś mandarynki, ktoś chipsa na wszelki wypadek, ktoś tylko dobry humor. Rozmowy były głośne, krótkie, pełne śmiechu. Ktoś zapytał, czy dziś będą lekcje. Ktoś odpowiedział, że tak, ale takie nieprawdziwe. Antek słuchał i uśmiechał się. Trochę się uspokajał. Do momentu, aż jeden z kolegów powiedział: ja to mam plan, zjem wszystko przed przerwą. Antek poczuł lekki niepokój. Już w szatni zrobiło się głośno. Ktoś zgubił czapkę, ktoś pomylił buty, ktoś postawił blachę nie tam, gdzie trzeba. Antek zobaczył, jak jego pierniki stoją niebezpiecznie blisko krawędzi ławki. Serce mu przyspieszyło.
Uratował blachę w ostatniej chwili. Dzwonek zadzwonił. Weszli do klasy. I wtedy Antek zrozumiał jedno. To nie będzie spokojny dzień. Pani wychowawczyni miała plan. Bardzo ładny plan. Plan zapisany w głowie i w sercu. Plan zakładał, że klasa zostanie udekorowana spokojnie, zgodnie i w świątecznej atmosferze. Rzeczywistość miała inny pomysł. Kiedy tylko pani powiedziała: najpierw udekorujemy klasę, wszyscy ruszyli jednocześnie, jakby to było hasło startowe w wyścigu. Antek został na chwilę w miejscu. Patrzył, jak papier kolorowy wylatuje z szafki. Jak ktoś rozwija bibułę szybciej, niż ona chce się rozwijać. Jak ktoś inny już trzyma taśmę klejącą zbyt blisko włosów. Spokojnie, powiedziała pani. Ale to słowo nie miało dziś mocy. Antek dostał zadanie robienia łańcuchów. Lubił to. Było w tym coś powtarzalnego, coś, co uspokajało. Jedno kółko, drugie kółko, trzecie kółko. Tylko że nagle ktoś powiedział: nasz łańcuch będzie najdłuższy. I spokój zniknął. Zaczęło się niewinnie. Kto ma dłuższy łańcuch, kto szybciej robi kółka, kto ma ładniejsze kolory. Antek robił swoje, ale co chwilę ktoś zerkał na jego pracę. Ej, ale wy oszukujecie, robicie większe kółka. To nie jest oszustwo, to strategia. Strategia to jest wtedy, jak się robi równo. Głosy się podniosły, taśma się kończyła. Antek poczuł, jak coś w nim narasta. Nie złość jeszcze, ale napięcie. Chciał, żeby było fajnie. A zaczynało być nerwowo. W pewnym momencie łańcuch Antka pękł. Spadł na podłogę i rozsypał się na części. Zapadła cisza. Antek poczuł, jak robi mu się gorąco w policzkach. Ktoś zachichotał. Ktoś powiedział, no to rekord przerwany. Antek zacisnął palce. Pani przerwała rywalizację. Nie krzykiem, spokojem. Dobrze, powiedziała. Teraz wszyscy odkładamy nożyczki. To był moment, w którym klasa zrozumiała, że trochę przesadziła. Antek zbierał kawałki swojego łańcucha. Ktoś mu pomógł. Bez słów. Po chwili łańcuch znów wisiał. Może nie najdłuższy, może nie idealny, ale był. Antek spojrzał na klasę. Była kolorowa, trochę za głośna, ale świąteczna. I wtedy pomyślał coś ważnego, choć jeszcze nie do końca umiał to nazwać, że czasem bardziej liczy się to, że robimy coś razem, niż to, kto wygra. A to był dopiero początek dnia. Po dekorowaniu klasy nadszedł moment, na który wszyscy czekali. Jedzenie. Nie takie zwykłe, świąteczne. Na ławkach pojawiły się talerzyki. Na talerzykach pierniki, a obok nich mandarynki, które pachniały tak intensywnie, że aż trudno było usiedzieć w miejscu. Antek spojrzał na swoją ławkę. Miał dwa pierniki, jeden w kształcie choinki, drugi trochę bez kształtu, ale za to z grubą warstwą lukru. Ktoś w klasie już szeleścił papierkiem od cukierka. Ktoś inny szeptał: ja mam trzy.
Pani powiedziała, że najpierw trzeba poczekać. Ale czekanie nie było dziś mocną stroną klasy. Antek poczuł, jak robi mu się w brzuchu pusto, nie tylko z głodu, z ciekawości. Zaczęło się od jednego cukierka. Leżał na ławce. Nikt się do niego nie przyznawał. Nikt też nie pamiętał, czyj był. To chyba mój, powiedział ktoś. Nie, mój był czerwony, odpowiedział ktoś inny. Ten jest czerwony, ale inny czerwony. Głosy się mieszały. Cukierek stał się nagle bardzo ważny. Antek patrzył. Nie chciał się wtrącać. Ale kiedy ktoś przesunął cukierka bliżej siebie, poczuł znajome ukłucie w środku. To uczucie, które mówi, to nie fair. Ktoś powiedział coś za głośno. Ktoś inny odpowiedział za ostro. I zanim pani zdążyła zareagować, cukierek zniknął. Zapadła cisza. Antek poczuł, że serce bije mu szybciej. Nie wiedział dlaczego. Ale wiedział, że zaraz będzie problem. Pani nie krzyczała. Zapytała tylko. Co się wydarzyło? Nikt się nie zgłosił. W końcu pani powiedziała, cukierki da się podzielić. Emocje też. Rozłożyła cukierki na środku stołu. Po jednym dla każdego. I nagle problem stał się mniejszy. Antek obierał mandarynkę. Skórka schodziła powoli. Zapach był uspokajający. Ktoś obok powiedział cicho. Sorki za wcześniej. Antek kiwnął głową. Nie wszystko trzeba komentować. Klasa znów była klasą, nie areną. A w Antku pojawiła się myśl, która została z nim na dłużej. Że czasem wystarczy chwila ciszy i kawałek mandarynki, żeby świat znów był w porządku. Ale to jeszcze nie był koniec emocji. Po mandarynkowym spokoju przyszła pora na coś znacznie trudniejszego. Występy. Pani ustawiła krzesła w półkole. Tablica stała się sceną, a dywan publicznością. Antek poczuł, jak robi mu się ciepło w uszach. Nie lubił występować. Wolał siedzieć, albo stać z boku, albo w ogóle nie stać na środku. Pierwsza grupa wyszła odważnie, za odważnie. Ktoś zapomniał tekstu, ktoś inny mówił za szybko. Jeszcze ktoś trzeci pomylił kolejność i zaczął od końca. Publiczność nie była zła. Publiczność się śmiała. Nie złośliwie. Tak prawdziwie, po dziecięcemu. Antek patrzył i myślał, może nie będzie aż tak strasznie. Przyszedł czas na śpiewanie. Kolenda była znana. Wszyscy ją znali. Teoretycznie. Pierwsza zwrotka jeszcze się trzymała. Druga zaczęła się rozjeżdżać. W trzeciej każdy był już w innym miejscu. Jedni śpiewali głośno, inni cicho. Ktoś w ogóle przestał i tylko ruszał ustami. Antek śpiewał. Trochę. Bardziej oddychał niż śpiewał.
W pewnym momencie ktoś wszedł za wcześnie, ktoś za późno, a refren zniknął. Zamiast ciszy wybuchł śmiech. Pani też się uśmiechnęła. Powiedziała: najważniejsze, że razem. I wtedy Antek poczuł coś dziwnego. Nie wstyd, nie strach, ulgę. Po śpiewaniu było jeszcze czytanie życzeń. Krótkich, trochę koślawych, ale szczerych. Ktoś życzył wszystkim więcej przerw. Ktoś inny mniej kartkówek. Ktoś powiedział, że życzy, żeby było po prostu miło. Antek długo trzymał kartkę. Bał się czytać. W końcu przeczytał cicho. Życzę, żebyśmy byli dla siebie spokojniejsi. Nie wiedział, dlaczego to napisał, ale wiedział, że to prawda. Zapadła chwila ciszy, takiej dobrej. A potem ktoś zaklaskał i inni dołączyli. Antek usiadł. Serce biło mu już normalnie. Pomyślał, że ta wigilia jest inna i że jeszcze przed nimi najtrudniejszy moment tego dnia. Po występach wszyscy myśleli, że najtrudniejsze już za nimi. Klasa była rozluźniona, trochę zmęczona, trochę rozgadana. Właśnie wtedy najłatwiej o nieporozumienie. Ktoś powiedział coś za głośno, ktoś inny odebrał to źle. Jeszcze ktoś dorzucił żart, który nie był śmieszny. Antek siedział blisko. Słyszał wszystko. Słowa zaczęły się nakładać. Głosy robiły się ostrzejsze. Śmiech zniknął. Nikt nie planował kłótni, ale ona przyszła sama. Antek poczuł, jak w brzuchu robi mu się ciężko. Nie lubił takich momentów. Chciał, żeby ktoś coś powiedział, żeby było spokojnie, ale nikt nie mówił. Kłótnia nie była wielka, nie było krzyków, ale było napięcie. Jedno zdanie zabrzmiało za ostro, drugie odpowiedziało jeszcze ostrzej. Antek wstał. Chciał coś powiedzieć, ale słowa utknęły mu w gardle. Poczuł złość. Nie na kogoś konkretnego, na całą sytuację. Złość przyszła szybko, ale nie wiedziała, co ze sobą zrobić. Antek usiadł z powrotem. Zaczął kręcić rękawem bluzy. Oddychał płytko. Pani podeszła spokojnie. Nie podnosiła głosu. Powiedziała tylko: zatrzymajmy się na chwilę. I to wystarczyło. Cisza była krótka, ale potrzebna. Pani zaproponowała, żeby każdy powiedział jedno zdanie. Nie tłumaczył się, nie oskarżał, tylko jedno zdanie. Ktoś powiedział: nie chciałem urazić. Ktoś inny: byłem zmęczony. Antek wstał jeszcze raz. Tym razem głos mu nie zadrżał. Powiedział: zrobiło mi się smutno. To zdanie było proste, ale zmieniło wszystko. Ktoś spuścił wzrok, ktoś przytaknął i wtedy padło słowo: przepraszam. Nie głośno, ale prawdziwie. Antek usiadł i poczuł, jak napięcie puszcza, jakby ktoś rozwiązał supeł. Wigilia jeszcze trwała, ale już inaczej. A przed nimi Był moment, którego nikt się nie spodziewał. Kiedy wydawało się, że wszystko wróciło do porządku, wydarzyło się coś, czego nikt nie zaplanował. I właśnie dlatego było to tak pamiętne. Na środku klasy stał stół. Na nim talerze, kubki, resztki pierników i mandarynek. Pod stołem plecaki. Obok stołu Antek. Antek nie zrobił niczego złego. Po prostu się cofnął. Jednym krokiem. Jednym, zupełnie zwyczajnym krokiem. I wtedy zahaczył nogą o torbę z sokami. Sok się nie przewrócił. On ruszył w podróż. Najpierw lekko się przechylił, potem poleciał, a potem wydarzyło się to, co zawsze dzieje się w takich momentach. Rozległo się chlup. Sok pomarańczowy rozlał się po podłodze, ale nie tylko po podłodze. Chlupnął na spodnie, na buty i na rękaw pani od plastyki, która właśnie weszła do klasy. Cisza była absolutna. Antek zamarł. Nie oddychał. Nie mrugał. W jego głowie pojawiła się tylko jedna myśl. To już. To koniec. Przez kilka sekund nikt się nie odezwał. Antek stał czerwony jak burak. Patrzył na plamę. Na panią. Na klasę. I wtedy ktoś się zaśmiał. Najpierw cicho, potem głośniej. To nie był śmiech złośliwy. To był śmiech ulgi. Pani spojrzała na rękaw, potem na Antka i powiedziała: no cóż, przynajmniej wiem, jaki sok piliście. Klasa wybuchnęła śmiechem. Antek poczuł, jak napięcie znika, jakby ktoś zdjął mu ciężki plecak z ramion. Zamiast krzyków były ręczniki papierowe. Zamiast pretensji – pomoc. Ktoś podał szmatkę. Ktoś inny powiedział: spoko, też bym to wylał. Antek sprzątał razem z innymi. I po raz pierwszy tego dnia pomyślał, że błędy nie muszą być straszne. Czasem są po prostu śmieszne. Wigilia zbliżała się do końca. Klasa była trochę zmęczona, trochę głośna, ale spokojna. I właśnie taką Antek zapamiętał ją na długo. Kiedy podłoga została wytarta, a kubki zebrane, w klasie zrobiło się ciszej. Nie była to cisza niezręczna, raczej taka, która przychodzi po długim dniu. Dzieci siedziały już spokojniej. Niektórzy opierali głowy o ławki. Inni cicho rozmawiali. Na tablicy wciąż wisiał krzywy łańcuch z papieru. Jedna bombka leżała na podłodze zapomniana. Antek siedział na swoim miejscu i patrzył przed siebie. Czuł zmęczenie. Ale dobre zmęczenie. Myślał o tym, jak bardzo się stresował rano. Jak bał się, że coś pójdzie nie tak. I jak w sumie poszło dokładnie tak, jak miało. Nie idealnie, ale prawdziwie. Pani podeszła do klasy i powiedziała spokojnie: dziękuję wam za dziś. To była dobra wigilia. Antek uśmiechnął się pod nosem, bo wiedział, że to prawda.
Za chwilę zadzwonił dzwonek, ostatni tego dnia. Dzieci zaczęły się zbierać. Zakładały kurtki, poprawiały czapki. Żegnały się trochę głośniej niż zwykle. Antek wyszedł z klasy jako jeden z ostatnich. Jeszcze raz spojrzał na salę i zapamiętał ją dokładnie taką, jaka była. Na dworze było zimno. Powietrze pachniało świętami. Antek szedł obok mamy, niosąc pustą już torbę po piernikach. Mama zapytała: i jak Wigilia? Antek przez chwilę się zastanowił. Potem powiedział: trochę się bałem, trochę się śmiałem i trochę wylałem sok. Mama uśmiechnęła się. Brzmi jak dobra Wigilia. Antek kiwnął głową. Zrozumiał coś ważnego, że nie trzeba być idealnym, że można się pomylić, że emocje przychodzą i odchodzą i że czasem najfajniejsze wspomnienia powstają właśnie wtedy, gdy coś pójdzie nie tak. Kiedy doszli do domu, Antek poczuł ciepło. Nie tylko to z kaloryfera, to było ciepło, które zostaje na dłużej. Bo wiedział już jedno. Najlepsze święta zaczynają się nie od prezentów, tylko od ludzi i od zwykłego dnia, który okazał się niezwykły.